Serwus, z tej strony dealereq, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. Jestem dzisiaj Tritsus i jesteśmy na zupełnie nowym minigame'ie Skyclash.
Siemanko, Tritsus.
Naprawdę bardzo fajny minigame, już troszeczkę sobie graliśmy z Ernestem Tritsusem, Jerzem Tritsusem. E, co prawda nam to kompletnie nie wychodziło, ale no wiecie.
Chyba tobie.
E, dobra, jasne, jasne, już tutaj się nie popis... No dobra, okej, troszeczkę Tritsusowi troszeczkę lepiej idzie, okej, okej. Ale dobra, na początku e, tej całej minigry chcę wam pokazać coś świetnego, coś znajduję w lobby, ponieważ to jest jeszcze lobby, to jeszcze nie jest minigra, oczywiście, oczywiście. A tutaj mamy całe menu, gdzie możemy wybrać sobie, stworzyć własną postać. Możemy wybrać jakby klasę postaci, tam jest łucznik, jakiś tam mag i tak dalej, strażnik. E, możemy wybrać sobie supermoce, ja już to wszystko sobie wybrałem. Oczywiście, jak chcecie więcej, żebyśmy pokazywali wam różnych właśnie e, kitów, różnych mocy i tak dalej, to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcesz, koniecznie. E, kolejne odcinki z tego właśnie minigame'a. E, I też, jeżeli będzie pięć tysięcy łapek w górę jeszcze dzisiaj, to już jutro o szesnastej pojawia się Minecraft Szkoła na kanale, czyli wasza ulubiona seria.
Ale nie wciskaj kitów widzom.
No nie, no bo już jest nagrane, tylko kwestia, że to zmontował. Jeżeli będzie pięć tysięcy łapek w górę, to jutro o szesnastej Minecraft Szkoła. A po drugie, e, na kanale Tritsusa możecie znaleźć kolejny filmik z tej minigry już wkrótce, więc jak wam będzie za mało, to możecie wchodzić oczywiście do jego kanału. Macie w opisie i w karcie w tym momencie, subskrybujcie.
Właśnie.
Okej, a my ruszamy z Skyclash. Jeszcze właściwie w ogóle nie wytłumaczyłem, o co chodzi, oprócz tego, że są klasy i możemy stworzyć własnego ludka, więc szybko to wytłumaczę. E, w Skyclash troszeczkę jest podobny system jak w Skywarsach, ale jest to dużo, dużo fajniejsze, ponieważ oprócz wysp mamy całe połączenia między tymi wyspami.
Dużo?
Możemy chodzić, um, nie musimy się tylko podsadzać.
Wow, chodzić.
Tak, to jest niesamowite. Nie, naprawdę, bardzo fajny minigame, bardzo fajnie to wygląda i spójrzcie. Mamy, jesteśmy na takiej, takiej dziwnej, pustynnej wyspie, jakby latająca pustynia.
Ta nie jest taka aloha.
Um, no to nie jest Aloha, bo graliśmy przed chwilą na mapce takiej zupełnie Aloha. Yy, ale no dobra, mniejsza z tym, no nie będzie Aloha dzisiaj, ale czemu, czemu wrzuciłeś się do tej samej skrzynki co ja?
Czemu mi zabrałeś itemki, dealer?
No bo ty zabrałeś moje itemki. Dobra, jak chcesz hełm, to trzymaj hełm, jak chcesz miecz, to trzymaj miecz, jak chcesz trochę tego, to trzymaj trochę tego.
Ło, dzięki, dzięki.
Okej, kolego, lecimy.
Dzięki, dzięki, dzięki.
E, więc, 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 e, możemy przybrać dwie taktyki generalnie. Możemy grać albo defensywnie, albo ofensywnie, czyli albo się rzucamy na ziomków, albo...
<laughs> Geniuszu.
Okej, okej, czekaj, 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 bo jakiś typek jest. I on, on jest bardzo ofensywny.
Spokojnie!
Okej, ciśniemy go, ciśniemy. O!
Kurde, nie trafiłem go mieczem.
O! Ktoś, ktoś to, kto tutaj ucieka? O, ej, stary, czy ja go zabiłem?
Wytyfy.
Ty stary zabił mnie! Nie zabiłem go, to on go zabił.
Znowu?
Stary, ty go, ty go zabijesz, ty go masz, ty go masz, Za, zrób to, zrób to. Okej, dobra.
Zabiłem go. No ja jestem kozacki.
Jesz Tritsus, wychodzi na prowadzenie. Okej, weź przegrupuj sobie itemy. W sensie sprawdź, co tam masz, żeby ubrać najlepsze rzeczy.
Eee...
Bo masz dużo rzeczy chyba, no nie? Bo, bo tam...
Mam diament... Nie no, mam tylko diamentowy mieczyk. Nic specjalnego.
A, no to, to słabo, słabo, nie, to takie nudne. Dobra, to leć dalej, stary. Ja zobaczę, ja będę twoim takim sonarem, będę ci mówić, gdzie co jest.
Sonarem?
No. Okej, idź.
Po, jak w łodzi podwodnej?
Nawigacją. Tak, jesteś jak łódź podwodna. Tylko że na, na wyspach latających latasz.
Ło!
Co się dzieje?
Myślałem, że spadnę.
Gdzie, gdzie, gdzie? What?
Bo dlatego, że mi się shift zaczął, zaciął, znaczy W, znaczy sprint.
Dobra, dobra. No już się nie tłumacz, stary, już się nie tłumacz, naprawdę. Jezu, czemu na moim filmie ja oglądam, jak Ernest gra?
Kurde, o.
Jak chcecie oglądać, jak Ernest gra, to na jego kanał, a nie do mnie.
Dlatego...
Ale dobra, no dajesz, stary czadu, bo zostało dziesięciu graczy, to masz na pewno ogromne szanse.
<laughs> Dziesięciu, stary, to nie tylu się zabijało.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Ja tutaj bym polemizował. E, czekaj, no bo tak, masz, pamiętaj, że masz e, taki kompas śmieszny i on ci mówi, gdzie jest najbliższy gracz, ale tutaj widzę, że trafiłeś na całą grupę graczy. Okej, tego typa możesz zabić.
Spokojnie, ziomek, ja jestem za dobry na to.
Du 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 du.
Du, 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 wąż rze- Tritsus rzeczny, du, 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 jest niebezpieczny.
Jest niebezpieczny. O mój Boże, jaki zwrot akcji, tamtego bijesz, a nie innych. Oh shit!
No i... Eee, co za nuby.
Kolejny typek. Uważaj, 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 uważaj! O, spadł, dobra, nieważne.
Spokojnie spadł. Stary, ja jestem...
Dobra. Sześciu graczy zostało.
Chodź tutaj, typie.
Czy, dobra. Czyli oni ci tam będą bić zaraz sami. Z sobą chyba.
Ja czekam na tego typa tutaj.
Nie? A masz jakieś temy? Jesteś... Okej, uważaj, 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 stary, teraz, uważaj.
Jakie itemy?
E, w sensie, no bo czy masz najlepsze rzeczy założone?
Typu, la typu lawa?
Okej, oni się biją, oni się biją, oni się biją, stary.
Tak, mam.
Leć, leć, został jeden typek, został jeden typek, póki ma życia. Póki nie ma, wiesz, pełnego życia, stary. Ciśnij, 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 o mój Boże, dasz radę?
Tak!
Tak, stary!
Yeah!
Ile ty zabiłeś graczy już? Trzech?
Trzech. No.
Ej, znaczy, to jest bardzo śmieszne, ale my się jaramy, ponieważ jeszcze nikt nie zabił z nas trzech graczy w tej grze. Więc um, to jest osiągnięcie już. Dosyć.
Kurde, ale jeszcze jest czterech typów.
Dobra, no to jeszcze drugi raz to zrób i...
Przydałby mi się gaz albo coś.
No ale cóż, bo tu możemy mieć własne jakby moby.
Ale nie mam nic takiego.
E, Okej, więc y, dookoła nic nie ma, jesteś bardzo bezpieczny. Masz kompas, pamiętaj, możesz tym kompasem sprawdzić, gdzie to jest w ogóle. Więc, no nie wiem, stary, co tam masz w planach.
Mam sześć kompasów.
Co tam kom...
<laughs>
<laughs> Co jak się... Aha, bo tamte typy zabijały innych, dobra, to wiesz co?
O, czekaj, mam łuk.
Ej, ty to już sobie właśnie segreguj itemy, a ja będę rozglądać się, czy nikt nie idzie. No nie, nikt nie idzie. Nie wiem, stary, naprawdę, strasznie pusto. Czterech graczy już, o mój Boże. To trzech oprócz ciebie.
Ale...
Strasznie mało. Naprawdę.
No.
Mm, hmm, hmm, hmm.
Gdzie są te rusałki?
No pro, na środku, na środku są dwa.
O, widzę, widzę. No, lecę do nich.
Na środku, czyli oni są razem? Oni są razem chyba. No mają miecze enchantowane i tu mają dużo łuczników. Nie wchodź tu! Nie wchodź tu! O nie, stary, ci właśnie mówię, nie wchodź, bo mają tam łuczników mieli i tak dalej. Goni cię, ma więcej życia cztery razy. No, już to przegrałeś.
O, fuck.
Już to przegrałeś. Sam się podpaliłeś?
Tak. <laughs>
O mój Boże, dobra. Ale starałeś się, nie?
No, stary, czterech skosiłem.
Dobra, nie jest źle, nie jest źle, dobra.
Gdybyś ty był, to już...
No wiem, gdybym ja był, gdybym ja nie zwalił na początku, to byśmy mieli szansę to wygrać nawet, wiem.
Wiem.
Ech.
Dobra, wyszedłeś już, czy nie?
A, tak, w sensie trzy sekundy, nie dołączę jeszcze.
Dobra, okej. Dobra. Już? Już, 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 dobra.
E, tak, już, już.
Okej, ciśniemy. Więc kolejna runda, druga. Yy, I naprawdę, yy, to, to było, to nie była wygrana, ale <laughs> uwierzcie, że to była najlepsza runda, jaką graliśmy, bardziej Tritsus grał, bo no, graliśmy, graliśmy, to są drużyny, to nie jest tak, że R D S sam gra, prawda?
<laughs>
Tak jak R D S umrze, to ja go wspieram tam duchowo i ostrzegam przed niebezpieczeństwami dookoła czyhającymi. No.
O, znów wyspa Aloha, stary.
O, aloha, dokładnie, jest to palemki, dobra, gdzie to jest? Palmy kozacko, to tutaj mamy szansę wygrać, bo są takie te parasole, a parasole sprawiają, że jestem szczęśliwy. Dobra, ja na lewo idę, biorę rzeczy.
Dobra, to ja, ja idę tam, gdzie idę. E,
Okej, dobra, to idziesz tam, gdzie idziesz, spoko, bardzo mądre słowa, głębokie, czuję tą głębię. E, czekaj, bo tak, z, gdzie są typy?
hełm.
Tam lecą, uciekają od nas już, więc tam ich nie, do, nie ścigajmy. E, z drugiej strony, co mamy z drugiej strony? Kto tam jest? Okej, jest... Okej, wylogował się typek, chodźmy tam, chodźmy tam, stary, na lewo. Tam jest pustka. A pustkę można zapełnić. Oh yeah. <gasps> Itemy! Jesteś stary?
Te, tak.
Dobra.
Zapełmy pustkę swoimi ciałami.
Nie wiem, co to miało znaczyć, stary, ale...
<laughs> No, żeśmy tam poszli.
E, Protection to ma trzy, to ma dwa, no dobra, wezmę to, bo to się zaraz zniszczy. Okej, mam itemy, mam refila i mam potkę, wiesz, siły, więc mm, to jest dosyć dobry, dobry start, dobry start, tak naprawdę.
Ja mam Splash Potion of Healing.
Trzeba to jakiś... O, fuck, creeper!
Creeper! Co ty zrobiłeś?
Stary, nie wiem, co zrobiłem, chciałem, się tak skupiłem na tym typku, co tam jest na górze.
Dealerek.
Yy, gdzie on jest, gdzie on jest, jak, jak tam...
O, itemy diaksowy kilof.
Jak, jak tam wejść, ty?
sześć T N T. To jest taki T N T.
Dobra, cisnę go, cisnę go, cisnę go, nie ma szans, nie ma szans, proszę cię.
A!
Nie! <gasps> Miałem pół serca, ale przeżyłem. Przeżyłem, stary, jakimś cudem. Jakimś cudem przeżyłem.
A poczułeś to T N T?
Ech, nie wiem, poczułem na pewno, słyszałem to T N T i mnie wystraszyło. O G, stary, mam kamienne mieczyki, jak chcesz, dużo kamiennych mieczyków.
Ja, ja mam diaksowy kilof.
Aha, no to, to, to nie wiem, co jest lepsze, trzymaj jak tam chcesz. Jak lubisz, to weź sobie, nie wiem. No ja mam, naprawdę mam fajne itemy.
Lepszy jest kilof.
Naprawdę jestem zadowolony z tego, tylko dobra, to niepotrzebne.
Stary, patrz, patrz co ja zaraz zrobię.
To niepotrzebne, mam Ender Pearl, co? Gdzie ty jesteś? Gdzie, gdzie, gdzie jesteś, stary? Tritsus!
Ja?
Czy ty się bijesz z ziomkiem? Nie, przecież ty zginiesz zaraz, Deklu.
<laughs> Sorry.
Zginąłeś?
Nie.
Jakim cudem? Teraz zdechniesz.
Dobra, tak.
Zginąłeś. Tak, zginąłeś, no.
Tak.
Tak jak myślałem. No to super, zostałem sam. To teraz ostrzegaj mnie.
Bo wysadziłem całą wyspę, stary. Myślałem, że będzie fajnie, ich rozwalę.
No nie, po co, po co? Tak się nie gra. Tak, to, to nie jest dobra strategia. No i już się chyba zrefilowały skrzynki, co się wypełniły ponownie. O, za trzy sekundy. Ty, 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 ty. Dobra, i zabieram rzeczy. Okej, co tu mamy? Więc mamy, o, Thorn pięć. Mm, sweetness, okej, fajne rzeczy.
Ej, ja też bym chciał grać.
Hmm, Thorn pięć, to ja to sobie zmienię w sumie, bo to będzie fajniejsze.
Musiałeś mnie zostawić?
Mm, znaczy wiesz co, to ja ci nie, nie... No ty mnie zostawiłeś, to ty powiedziałeś, ej stary, patrz na to! I zacząłeś wysadzać wszystko, no to proszę ciebie.
Naprawdę? Ja to oczekuję, że ja to... Pochw- Myślisz, że ja pochwalę takie zachowanie? Nie, to nie chcę tego, tego nie chcę. E, tego... O, shit, co to jest? La... <gasps> O, stary, mam taki specjalny, kozacki, dowalony, sztosowy coś, co stary uderza yy, tymi.
Widzę cię.
B, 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 jak to się mówi?
Baba, baba?
No, nie, nie, nie. E, jak jest burza, piorunami, piorunami strzelam. Czaisz?
Baba?
No, nie, piorunami strzelam.
Baba piorunami?
Bez baba.
<laughs>
<laughs> Przestań. No, pochwal trochę coś. Protection pięć, so cute.
Nie będę cię nazywał od żadnych pochwów.
Dobra, przestań, o co ci chodzi? Jesteś chory.
O, o babę.
Dobra, mam różowe spodnie, które mnie ochronią przed wszystkim. Tak było napisane.
Babą piorunami też?
Aaaa! <laughs> Naprawdę to zrobiłem? Stary, zostało dwóch graczy już. A ja miałem takie itemy sztosowe. Miałem, miałem miecz, który bije piorunami. Miałem, miałem spodnie różowe, które miały jakiś potężny protection. Dobra, okej, okej. Gramy ostatnią rundę.
Jeszcze jedna runda, pylezus.
Tak, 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 ale dobra, okej. Strzeliłem dwa razy, ty teraz strzeliłeś też. Czy już gramy? Od razu?
Tak.
Jakim cudem? Co się stało?
E, chyba, chyba to pole magnetyczne, które oddziałuje na nasze miękkie ciała.
Nie wiem, co się stało, ale... Ale jestem załamany przed chwilą tą rundą, że umarłem, bo ja stary miałem naprawdę real szansę.
A ja się dobrze bawiłem na tej rundzie, stary.
O, ja się źle ba... No bo ty T N T... No ale stary, gdybyś tylko...
No taka trollololo.
Wyobraź sobie, ty z T N T i ja z tymi itemami, jakbyśmy rozwalili to, no.
Rozdwalili.
Kurde... No w sensie wszystkich byśmy... No nieważne. Teraz. Już, już to jest, to jest przeszłość. Tamta runda to przeszłość. Eee, dobra, to ty weź tą skrzynkę na skraju, a ja wezmę tą na prawo, dobra?
Spokojnie. Dobra.
Dobra, żeby się już tutaj nie, nie dzielić w ogóle. Okej, itemy, które mi się w sumie nie przydadzą za bardzo, ale cóż. E, no, nie marudzimy, nie marudzimy. Idę po kolejną skrzynkę.
I tak, stary, dobrze wiesz, że gdzie pójdzie ci lepiej niż na twoim filmiku.
O! Fajnie. Że przegramy. Dobra, przestań tak mówić, bo...
<laughs> Za...
Bo tym razem pójdzie nam dobrze, bo stary, no, zwaliłem teraz, zwaliłem totalnie, ale...
No jak ty nagrywasz, to się stresujesz, stary, a jak u mnie jesteś, to wtedy dopiero umiesz grać.
Już, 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 mam łuk.
Taki, tak jest z ciebie osoba właśnie.
Okej, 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 może nie, nie, trzeba się skupię. O, myślę, że jakiś ziomek jest, to byłeś ty.
Jest, bo są ziomki, jest dużo.
O, wiem, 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 wiem.
O, Skieltonenen.
Szkie... O, shit, ile tego mają? Dwóch chyba. Uciekamy, stary. Ja spieprzam.
O shit, ile tego mają? Dwóch.
No, no to jest dwa, dużo, dwóch łuczników.
<laughs>
Stary, to są dwie strzały na kilka... Nie, to jest złe, to za dużo, za dużo, uciekamy. Jesteś za mną? Okej, on biegnie za nami, ale już bez szkieletu, widzisz? Jakie...
Jestem na twoim ogonie.
Okej, oh shit.
Au! Jak ping-pong mnie uderzył.
Pibong. Dobra, uciekł. Dobra, lecimy, stary, lecimy, lecimy, lecimy w drugą stronę. Tam też są. <gasps> Ile tych mobów ma?
Ile?
On ma stary całe zoo.
A, dlatego, że to jest nekromanta.
On ma całe zoo. No co za ziomek.
A ja nic nie mogę.
Ja uciekam stamtąd.
Stary, ta, czuję się w opresji.
No też, no bo w sensie z jednej strony, z drugiej strony, zaraz będą skrzynki wypełnione znowu, przynajmniej tyle. Tam jest typek. Czy by on, czy by on awczył?
Chodź pod palmę.
Dobra, nie, tam go nie sięgnę. Dobra, okej, pod palmą. Ernest pod palmą, zaraz się restartują skrzynki i przetrwamy to, stary. Przetrwamy to, zabierzemy rzeczy ze skrzynek i ciśniemy. A ten ziomek, co on robi? Co się patrzy? No gasta zrobił jeszcze! No co za dupek.
Nie nazywaj go tak.
Nie no. No w sensie, no gasta. On nie będzie w ogóle walczyć, tylko te moby robi.
Stary! Ej, mo- możesz się schować zawsze do mojego domku.
O, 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 myślisz, że go nie zauważę?
Uważaj!
A!
Proszę, nie popsuj się! Bronię cię!
Oh shit, ale oberwałem, dobra. Okej, okej, okej.
Stary, schowaj się do mojego domku!
O, to, to, to myślałem, że to ty jesteś! Myślałem, że to ty! Czemu te itemy, te moby za nim chodzą?
Uważaj!
To jest straszne, to jest nie fair. Oni mają jakieś klasy kosmiczne, to jest najbardziej chamska runda, jaką graliśmy. Umarłeś pewnie, nie? Żyjesz? Umarłeś.
Tak.
Żyjesz.
Teraz nie, już nie.
Nie, już nie żyję. Dobra, o nie.
Mówiłem, schowaj się do mojego domku ze Stone'a.
No to było straszne, w sensie naprawdę ta runda była totalnie przechlapana, bo nie mieliśmy żadnych szans, bo typy zewsząd. <laughs> No nie, dobra. Słuchajcie, ludziska, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Tro, troszeczkę zwaliliśmy, no trosze, troszeczkę, no tak delikatnie.
A piszcie, czy chcecie następny, po prostu gdzie lepiej zagramy.
Tak, więc piszcie, czy chcecie, jak chcecie, żebyśmy zagrali jakąś inną ekipę, może większą albo coś, to też możemy to roz rozważyć. Wszystko e, piszcie, co chcecie, a my się żegnamy. Pamiętajcie o Snapchacie, Instagramie w opisie i kanale Tritsusa. Trzymajcie się i yo!
Właśnie.
Piu, piu.
Z tego samego. <laughs>